Cześć, siemanko wam wszystkim, z tej strony ROIS TV, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj 20. odcinek serii Ligi Typera na moim kanale. Już jesteśmy daleko z tymi odcinkami Ligi Typera. No jak niektórzy wiedzą, w poprzedniej edycji Ligi Typera akurat było 20 odcinków do typowania i zakończyliśmy edycję wtedy, ale w tym sezonie akurat nie będzie 20 odcinków, ale osoba, która zdobędzie w klasyfikacji generalnej jako pierwsza 1000 punktów, to wygrywa oczywiście całą edycję, więc myślę, że teraz jest ciekawiej. No i tak, najpierw na początku wyniki meczy z poprzedniego 19 odcinka Ligi Typera. Było wtedy do typowania 6 meczy plus 1 hit razy 3. Pierwszy mecz to jest Copa America, Kolumbia, tutaj Kolumbijczycy 1-0. Drugi mecz Argentyna, Paragwaj, również Copa America, tutaj wreszcie Argentyńczycy 2-0. Trzeci mecz Meksyk, Kanada 3-1. Czwarty mecz Urugwaj, Japonia 2-2. Piąty mecz to jest U21, Rumunia wygrała 4-2 z Anglią i szósty mecz hit razy 3, Francja, Chorwacja 1-0 dla Francji. No i teraz wyniki 19 odcinka Ligi Typera. Odcinek wygrał Zakapior PRL, który zdobył 37 punktów. Wielkie gratulacje. Drugie miejsce Marcin Tutka 25 punktów. Trzecie miejsce Szachfran 20 punktów. Czwarte miejsce Kibic Orląt Razem Podlaski 19 punktów. Piąte miejsce mam tutaj ja 17 punktów. Ostatnie dwa odcinki z rzędu wygrałem akurat ja, a w tym odcinku już słabiej mi poszło, bo piąte miejsce. Resztę zobaczcie sobie tutaj sami. No i klasyfikacja generalna po 19 odcinkach Ligi Typera. Na razie na czele nic się nie zmienia. Pierwsze miejsce Matt Hazard 12, 543 punkty. Drugie miejsce Cox Gaming 1910, który już dużo odrobił tutaj do Hazarda, bo ma 511 punktów i dużo mu nie brakuje. Trzecie miejsce Zakapior PRL wygrał odcinek i też dużo odrobił, bo ma 504 punkty, więc te pierwsze trzy osoby mają przekroczoną ilość 500 punktów. Czwarte miejsce Kibic Orląt Razem Podlaski 462 punkty i piąte miejsce mam tutaj ja 450 punktów. No tutaj odskakują ode mnie Marcin Tutka i T-Deep. T-Deep już całkowicie odskoczył prawie. Dużo traci, ale na razie ja się jakby nie liczę, ale mam piąte miejsce. No i teraz Liga Typera 20, tutaj nie napisałem, bo już zapomniałem, ale 20 odcinek oczywiście do typowania 7 meczy. No i taka sprawa, że nie było co wybierać. No i tutaj z tego co widzę to są raz, dwa, trzy, cztery sparingi. 7 meczy do typowania i 4 sparingi. Oczywiście sparingi to są mecze towarzyskie i pamiętajcie, że strzelcy jakie dajecie to po prostu Piłkarze niektórzy mogą nie grać, więc to miejcie na uwadze. Dobra, pierwszy mecz. Hit razy 2, FK Rostów kontra Spartak Moskwa, to jest sparring, 26 czerwca, godzina 18. Drugi mecz to jest Lech Poznań kontra Brondby z Danii, 26 czerwca, godzina 17. Trzeci mecz to jest U21 Niemcy kontra Rumunia, 27 czerwca, godzina 18. Czwarty mecz hit razy 3, Hiszpania U21 kontra Francja U21. Tutaj nie napisałem Francja U21, a nie napisałem, sorry, pomyliło mi się. Więc Hiszpania U21 kontra Francja U21, 27 czerwca, godzina 21. Piąty mecz Legia Warszawa kontra Przybram, 27 czerwca, godzina 17. Szósty mecz Wenezuela, Argentyna, 28 czerwca, godzina 21. Siódmy mecz hit razy 3 ŁKS Łódź, Radomiak Radom, 29 czerwca, godzina 19:08. Czas na typy do 26 czerwca do godziny 17. Więc pamiętajcie, że w meczach FK Rostów, Spartak Moskwa, Lech Poznań, Brondby, Legia Warszawa, Przybram i ŁKS Łódź, Radomiak Radom, żebyście pamiętali, że to są sparingi i dawajcie strzelców takich, no żebyście po prostu wiedzieli. No i dobra, na dzisiaj byłoby to tyle. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli odcinek wam się spodobał. No i co, ja was żegnam, do następnego, trzymajcie się i